Cześć, ja nazywam się Eff, ty jesteś na kanale O zapachu słońca, a dzisiaj opowiem Ci o paraliżującym lęku, którego doświadczyłam, oraz o tym, jak wielkim luksusem jest posiadanie dostępu do własnego lęku. Jak zwykle będzie trochę inaczej niż na większości tego typu filmów. Pokażę Wam inną perspektywę i inny rodzaj spojrzenia na własne lęki, własny strach i to wszystko, co potrafi nas bardzo sparaliżować. Do nagrania tego filmu zainspirowało mnie niezwykłe zdarzenie, którego doświadczyłam wczoraj wieczorem, późno przed snem. To będzie bardzo krótki film, w którym chcę Wam się podzielić moim przebłyskiem, którego poniekąd doznałam. A więc wczorajszego wieczoru wpadłam na pomysł, że puszczę sobie jakiś film. Było już po dwudziestej pierwszej. Stwierdziłam, że przez całe wakacje praktycznie chyba nie obejrzałam żadnego filmu i że sobie coś po prostu włączę. Odpaliłam Netflixa i w proponowanych filmach pojawił mi się jakiś tam film um, i weszłam na opis tego filmu, wydawał się bardzo ciekawy e, i było tam, że jest to thriller. I tutaj warto zaznaczyć, że ja od wielu, wielu lat nie oglądam jakichkolwiek filmów, w których jest strach, w których no jest napięcie, takie przemocowe napięcie, żadnych horrorów, thrillerów, tylko że nauczyłam się, że bardzo często mianem thrillera um, jest film, który ma jakiś taki wątek detektywistyczny i nie, nie do końca jest tam przemoc, więc po opisie tego filmu stwierdziłam, że no nie ma tam nic, co, um, co mogło być przemocowe i stwierdziłam, że sobie ten film po prostu włączę. I faktycznie w filmie tym nic się przez połowę filmu strasznego nie działo i w całym ponad dwugodzinnym filmie było dosłownie dziesięć minut, w których to było zabójstwo, takie nieplanowane, ta osoba, która zabiła tą drugą osobę, chowała zwłoki, no jakby wiecie, natomiast nie było to jakaś strzelanka, zabijanka, nic tego typu. No i jako że film mnie ten interesował, no to go dooglądałam, przeszłam, wiedziałam, że to nie będzie przez cały film trwać i... I kiedy te sceny trwały, było to zabójstwo, chowanie tych zwłok, całe to napięcie, które towarzyszyło tym głównym bohaterom, to ja zaczęłam odczuwać bardzo duży niepokój, bardzo duży strach. Dodam, że e, oglądałam ten film sama, e, włączyłam go po dwudziestej pierwszej, czyli było już po dwudziestej drugiej, kiedy były te sceny przemocowe. E, byłam sama w moim ogromnym, dużym domu.
I poczułam, że narasta we mnie bardzo silny lęk, taki naprawdę bardzo silny lęk. I ten film się skończył, bo dopóki ten film trwał, to ja jakby byłam skupiona na jego akcji, ale kiedy film się skończył, to um, no ja poczułam bardzo duży lęk. Zauważyłam, że co jakiś czas patrzę się do okna w salonie, czy nikt nie stoi na moim tarasie, e, czy nikogo jakby nie ma e, na moim ogrodzie, kto mógłby mi wejść do domu. E, Zamknęłam również drzwi, ponieważ latem mam do domu cały czas otwarte drzwi na ogród i mój pies sobie leży na tarasie. I poczułam, że ja potrzebuję zamknąć ten dom i, i zaczęłam myśleć, że co ja w ogóle robię, że, yy, że czego ja się boję, że to jest po prostu niesamowite. No i ten, ten lęk we mnie narastał i jak tak siedziałam na kanapie w tym ciemnym pokoju, tylko monitor rzucał tam jakieś światło, to przez głowę przechodziły mi różne myśli. Jedną z tych myśli było myślenie o dwóch osobach z mojego życia, z którymi jakby, które odeszły od mojego życia, które były i, i już ich nie ma. Nastąpiło tam jakieś zerwanie kontaktów, więzi, że tak powiem, i zaczęłam zauważać, że zupełnie inaczej myślę o tych osobach. Że mimo, że podjęłam ja takie decyzje, że jakby odsunęłam te osoby od siebie, to w tej chwili, kiedy siedziałam wystraszona, kiedy był we mnie lęk i strach, pojawiały się we mnie zupełnie inne spojrzenia na te osoby, bardziej takie przychylne, no takie zupełnie inne niż od tego, które mam na co dzień, niż te, na podstawie którego jakby podjęłam te, a nie inne decyzje. I wtedy nastąpiło takie boom. Wtedy zrozumiałam, jak lęk wpływa na postrzeganie tych osób przeze mnie, na relacje z nimi, że to, że się boję, wpływa na to, że ja zmieniam swoje postrzeganie, oddalam się od tego, co jest naprawdę w moim sercu, co wypływa ze mnie, z moich jakby pragnień, z moich granic i naraz pojawia się wielkie otwarcie i takie zgodzenie się na to, żeby te osoby były, żeby, że, że, że warto byłoby się na przykład odezwać. Tylko że ja na poziomie głęboko świadomym, ja tego nie chciałam, ani w tym momencie tego nie potrzebowałam. Oznacza to, że lęk zdeformował moje postrzeganie danej sytuacji, danej relacji, danych granic, moich osobistych granic, tylko dlatego, że byłam sama, że byłam wystraszona, że byłam w lęku, że nie czułam, że mam na kimkolwiek oparcie w tym momencie, no bo byłam sama, to prowokowało i popychało mnie do tego, Że perspektywa w mojej głowie całkowicie się zmieniała i wychodziłam poza swoje granice, przekraczałam samą siebie, zauważałam to, zmieniałam zupełnie postrzeganie tych osób, tych sytuacji, dlatego że byłam w lęku. I jak ja to sobie uświadomiłam, co się w ogóle ze mną dzieje, jak ja zobaczyłam te procesy myślowe, tak samo jak pomyślałam sobie, moim wielkim marzeniem jest mieć swój własny domek pod lasem. I w tamtym momencie ja sobie pomyślałam, że w ogóle nie ma takiej opcji, że ja nie będę mieszkać sama pod lasem, że teraz mieszkam w mieście, że sam pojedynczy dom gdzieś w lesie, że nie, to jest za dużo dla mnie samej. I znowu to samo, że jak ja otrzeźwiałam, jak ja wyszłam ponad swój lęk, jak ja zobaczyłam, że to wychodzi z lęku, to sobie zaczęłam się w ogóle no sama z siebie śmiać. Z, tych, z tego postrzegania zniekształconego mojej rzeczywistości. To wszystko w ogóle nie było mną, to wszystko w ogóle nie było o mnie. To było moja zniekształcona perspektywa, ponieważ moje pierwotne lęki, mój um, bardzo taki pierwotny gadzi umysł był w takim lęku, tak przygniecionym, że odrzucił jakąś wyższą świadomość, wyższe zrozumienie danej sytuacji, danej relacji, danego zjawiska, nie wiem, samotności, e, strachu o własne życie, że wszystko to przekształcił tylko po to, aby na poziomie tej najniższej czakry, czyli czakry bezpieczeństwa, czakry przetrwania, abym ja poczuła się bezpieczna. Słuchajcie, nawiasem mówiąc, dostaję po prostu pierdolca, bo jak zwykle wyjęłam kamerę, raz wychodzi słońce, raz zachodzi, wszystkie samoloty, traktory, wszystko co możliwe koło mojego domu się dzieje. Brakuje jeszcze tylko, żeby jakiś sąsiad odpalił kosiarkę i także światło na tym filmie będzie się przeokrutnie zmieniać. Ja tego bardzo nie lubię, ale chcę to dokończyć. I w tamtym momencie przypomniało mi się, miałam taki jakby flashback, mogłabym to wręcz nazwać jak są takie narkotyczne wizje, że po prostu jakiś obraz staje ci przed oczami, obraz z przeszłości, obraz, którego się nie pamięta, po prostu wyjęty z podświadomości, włożony do tej chwili. I ja pamiętam, kiedy taką jedną chwilę, kiedy ja wiele lat temu, jakieś siedem lat temu, pracowałam na etacie i w biurze i tam były takie kamienne schody, którym jakby dookoła się szło do tego biura i ja pamiętam, że pewnego ranka y, szłam na rano do pracy właśnie tymi jakby schodami i pamiętam, jak na tych schodach oblał mnie w pewnym momencie nagle i niespodziewanie taki zimny pot, taki przeokrutny stres, w którym ja poczułam bezradność, że ja tak bardzo nie chcę tam iść, tak bardzo nie chcę tam pracować, tak bardzo nie chcę marnować swojego życia w ten sposób, Ale ten lęk, że ja nie wiem co dalej, że ja nie mam na siebie pomysłu, że ja nie umiem nic innego, ten lęk, że ja jestem zmuszona do tego, że ja się poczułam jak dosłownie w klatce i ten lęk, który ja odczułam teraz po tym filmie, był dokładnie taki sam. Mnie oblał zimny pot i ja poczułam ten przeogromny stres, to uwięzienie i tą, tą klatkę. I jakby sedno tego wszystkiego jest takie, że lęk zniekształca całkowicie percepcję tego, percepcję, perspektywę. Wspomnienie tamtego lęku przyszło teraz, ponieważ doświadczyłam tej samej emocji i moje ciało y, wiedziało, co to jest. Wiedziało, że to jest bezsilność, wiedziało, że to jest lęk, że się boimy o swoje życie, o swoje przetrwanie, bo tamten lęk na schodach to był niejako lęk o moje przetrwanie. Ja po prostu czułam, że ja nie mogę tak żyć, a że jestem do tego zmuszona. I e, cała ta sytuacja olśniła mnie dlatego, że ja zrozumiałam, jak lęk zniekształca percepcję, jak lęk zniekształca świadomość, jak lęk zniekształca odbiór rzeczywistości, odbiór relacji, odbiór ludzi, jak zagłusza siebie samego i, w, i na bazie lęku jest wszystko utrzymywane. Po to to wszystko się dzieje. Cały ten system od, od początku, od tego, że kobieta idzie rodzić do szpitala, bo ma w sobie lęk, że sama nie da rady, że sobie nie poradzi, że będą komplikacje. I ten lęk to jest już lęk pierwotny, ponieważ to jest lęk, który twoja, który kobieta czuje, dając nowe życie. To z tym lękiem my przychodzimy na świat. I każdy paradygmat edukacji, czyli to jest lęk tego, że moje człowieczeństwo jest zbyt głupie po prostu, że dziecko, które jest zdradzone przez rodzica poprzez jakikolwiek paradygmat edu- edukacji, izolacji, ono czuje, że dostaje feedback, że jest za głupie, żeby samo dojrzewać, że w naturalny sposób to nie może się odbyć, że musi być ktoś, kto ingeruje, kto tresuje, kto trzyma. Na bazie lęku kręci się wszystko. Ten mój lęk etatowy, który ja czułam, to zniewolenie. I to wszystko prowadzi nas do tego, że wszyscy jesteśmy w lęku właśnie po to, aby się bać, aby się bać żyć, aby się bać samotności, aby siedzieć w życiu, w pracy, w relacjach, w systemie, który jest przemocowy, który przekracza nasze ludzkie, człowiecze granice. To już nie są granice personalne, to są nasze człowiecze granice, bo nikt z nas nie urodził się, nikogo z nas, żadnej istoty ludzkiej, ani zwierzęcej, przeznaczeniem nie jest być tresowanym, inwigilowanym, chodzić w zegarku. To wszystko e, są wymysły socjopatycznego systemu, do którego człowiek się zgadza stanąć tylko dlatego, że jest w lęku.
I wszyscy ludzie na tej planecie, większość, naprawdę znakomita większość ludzi na tej planecie żyje w przeogromnym lęku. I ja, doświadczając tak dużego lęku naraz, który na mnie spadł, ja poczułam, jakie to jest mocne. Ja po prostu zaobserwowałam, jak mi się zmienia percepcja, postrzeganie, jak ja naraz otwieram się na to, na co normalnie jestem zamknięta, bo przekraczałoby to moje granice, moje wartości, mój kręgosłup moralny. Wszystko to było naraz nieważne, bo był lęk i to przetrwanie, to żeby ktoś był obok, e, było dużo, dużo silniejsze niż samotność, e, piękna, życiodajna samotność. E, samotność jest kwit... Ja już któryś raz mówię, że samotność w moim życiu jest w ogóle tym, co mnie zbudowało jako człowieka w największej mierze. E, więc dom, e, swoje plony, dom w lesie, w odosobnieniu, to, że ktoś mi chodzi po tarasie, że ktoś tutaj może mnie włamie mi się do domu, e, zamykanie drzwi, nerwowe oglądanie się za sobą, e, naraz jakaś chęć, żeby wpuścić do swojego życia osoby, które w tym, w tym życiu nie ma. E, Wszystko to jakby czułam się, jakbym stanęła obok siebie i widziała to wszystko z boku i zobaczyłam, jak bardzo szalenie to jest realne, bo ty kiedy się boisz, ja kiedy się boję, ja nie myślę logicznie, ja nie myślę sercem, ja nie czuję, jest czucie wyłączone, jest tylko przetrwanie, przetrwanie, to jest najważniejsze. I kiedy wszystko to zobaczyłam, stwierdziłam, że idę wziąć szybki prysznic, idę myć zęby, idę z psem na siku i, e, i, i po prostu kładę się, ja śpię na, w salonie na podłodze, kładę się i ja pomyślałam, że ja muszę o tym w ogóle pomyśleć, że nie mogłam potem spać bardzo długo, bo jakby myślenie o tym, zauważenie tego było tak fascynujące, że no nie mogłam zasnąć. I, i to, co w tamtym momencie przyszło mi do głowy, kiedy się położyłam, kiedy głęboko zaczęłam oddychać, z tą fascynacją, że jestem i takie wracanie, wow, w ogóle znowu jesteś u siebie, to jest tak fajnie, to jest tak wygodnie, w ogóle tam w tym strachu było strasznie. To przyszły mi takie dosłownie same, wpadły mi słowa do głowy, że dostęp do swojego lęku to jest luksus. Prawdziwy luksus. Większość ludzi na planecie Ziemia nie ma absolutnie żadnego dostępu do swojego lęku. Nie wie, że działa z lęku, nie wie, że myśli z lęku, nie wie, że postrzega życie, relacje, w ogóle całe życie, pracę, wszystko co robi z pozycji lęku i to jest jedyne, jedyna warunkowa, która go do tego po prostu pcha. Widzieć to, że się działa z lęku, bo ja w pierwszym momencie, kiedy zaczęłam myśleć o tych dwóch osobach, o tym swoim domu pod lasem, ja w ogóle nie, myśl-, nie, nie myślałam, że to chodzi o lęk, nie widziałam, po prostu kminiłam nad tym i naraz było takie, jakby mnie ktoś po prostu strzelił, jakby mi ktoś wywalił korki, jakby zrozumiałam, o co chodzi i nie zawsze się na tym lęku łapiemy. Mm, znaczy generalnie większość ludzi nawet tego lęku nie dotyka. I kojarzy mi się to ze słowami, które powiedział właśnie Dawid, którego już widzieliście na moich filmach.
Kiedyś rozmawialiśmy przez telefon i opowiedział to, o czym ty napisałaś książkę, to większość ludzi na tej planecie nigdy tego nawet nie dotknie, a co dopiero do tego stanąć. I właśnie to jest z lękiem, to wszystko jest o lęku, że większość ludzi nawet nigdy nie dotknie swojego lęku, nawet nie zrozumie, że to, co mówi, to, co myśli, to jak żyje, to jak działa, a cały świat jest wynaturzony, głęboko wynaturzony, to to wszystko jest tylko i wyłącznie w fundamencie lęku, lęku, który zakorzenia się w nas od pierwszego oddechu, już nawet od nienaturalnego porodu i od wszystkiego, co od pierwszego oddechu jest z nami robione, co jest absolutnie w ogóle pozbawione człowieczeństwa. Wszystko to opisuję w tej książce Pozostań dziki, dziecko ziemi. Link do mojej książki macie pod tym filmem, bo to obszerny temat. I ja w tamtym momencie poczułam wielką wdzięczność za to, że mam ten luksus i mam dostęp do swojego lęku. Że mogę stanąć obok, zobaczyć, o co chodzi, wyjść z tego i się po prostu pośmiać. Natomiast kiedy przypomnę sobie siebie mając lat siedemnaście, osiemnaście, zwłaszcza kiedy w moim życiu bardzo dużo się odurzałam różnymi dziwnymi substancjami, e, miałam takie, widzę to po latach, takie stany lękowe, często pod wpływem używek, ale również często i bez wpływu, te, bez, bez tych używek, gdzie wpadałam w takie spirale lęku, ale ja na tamten moment moja świadomość kompletnie nie potrafiła sobie z tym poradzić. E, więc wszystkie te takie nerwice lękowe, te ataki lękowe, <laughs> to jest zawsze pierwotne wspomnienie po prostu dzieciństwa, wszystkich traum wczesnodziecięcych, tego jak po raz pierwszy nas odłożono, izolowano, jako noworodek struktura umysłu nie była w stanie pojąć, co się dzieje, było to nienaturalne, nieczłowiecze i ja widzę po latach kochanie siebie, stawanie, naprawdę prawdziwe stawanie, nie jakiś taki duchowy bełkot, ale prawdziwe mierzenie się z tym, co mi zrobiono, jakie to ma konsekwencje, jak ja boję się siebie, boję się życia, boję się bliskości, jak uleczanie tego ulecza całe moje życie. Ulecza mnie, ulecza to, jak się zachowuję, to, jak wybieram i to, jak żyję, bo dla mnie wolność, której dzisiaj doświadczam, to jest właśnie wychodzenie ponad ten lęk, zrozumienie go. Pamiętam, że kiedy miałam siedemnaście lat i bardzo mocno wagarowałam, siedziałam ciągle na jakichś lewych L cztery, no po prostu jeden, jedno wielkie wagarowanie, oblanie klasy. Ja pamiętam, że ja bym rzuciła tą szkołę, gdyby nie to, że moi rodzice będą mieć przeze mnie problemy. I dzisiaj, jak na to patrzę, mam prawie trzydzieści lat i ja wciąż regularnie śnię o tym, że ja rzucałam szkołę, że ja jestem w gimnazjum i ja rzucam szkołę, bo od gimnazjum jakby o tym myślałam. Od gimnazjum to było we mnie żywe, że ja nie chcę tresury, indoktrynacji, coś we mnie w zupełnie inny sposób niż teraz już to czuło. I ja do dzisiaj, w wieku prawie trzydziestu lat, mam sny, że ja jestem w gimnazjum i że ja rzucam szkołę. I Dzisiaj dla mnie te lęki, że nie moi rodzice będą mieć przeze mnie problemy czy coś, jest to dla mnie w ogóle absurdalne i widzę, jak właśnie lęki zakrzywiały, jak nie potrafiłam wybrać siebie, swojej wolności, stanąć do tego, kim jestem, bo ten lęk dyktował mi po prostu, co ja mam robić. Śnienie o tym po tak wielu latach pokazuje mi, ciągle wraca do tego, że na jakimś po prostu poziomie ja wciąż sobie nie mogę tego wybaczyć, że, że ja po prostu dałam siebie poniewierać, że ja dałam siebie tresować, że wspierałam, e, zasilałam, byłam pionkiem placówek tresury społecznej, że nie miałam tyle siły, tyle tonusu życiowego wysokiego, aby po prostu tym wszystkim pierdolnąć. Że ja czekałam, aż będę pełnoletnia, nie wiadomo po co, bo się bałam. I wielokrotnie moim życiem sterował lęk i nadal pewnie w jakichś dziedzinach steruje, bo to nie jest tak, że ja jestem, wiecie, clear, czysta, ale ta wczorajsza sytuacja tak bardzo wyraźnie i tak bardzo klarownie pokazała mi po prostu, jak życie, myślenie, postrzeganie i działanie z przestrzeni lęku działa na istotę ludzką. Jak poprzez lęk można ludzi kontrolować, co widzieliśmy podczas, nie wiem, pandemii, pseudopandemii oczywiście, że jeżeli zastraszysz człowieka, to możesz z nim robić absolutnie wszystko. Możesz, możesz go obkręcić wokół palca, jak się tylko żywnie podoba i to jest psychologia. Dlatego bycie człowiekiem dzikim, bycie człowiekiem odważnym. Człowieka dzikiego nie da się kontrolować. Nie, nie zastraszysz go wirusami, konsekwencjami, nie zastraszysz go brakiem edukacji. Jedyną edukacją człowieka jest miłość, swobodne odkrywanie, swobodne działanie, wyrażanie się z przestrzeni naszego człowieczeństwa i wow, no po prostu ja, nie wiem, chyba do drugiej nie mogłam spać i myślałam o tym, co się w ogóle ze mną podziało, jak mi lęk po prostu poprze- prze- przestawiał mi wszystkie klocki w głowie na dwadzieścia minut. To było niesamowite doświadczenie. Film ten powstał, aby inspirować Was do tego, abyście patrzyli w swoje lęki, patrzyli, skąd wychodzi to, co wy robicie, naprawdę, bo my w sercu zawsze wiemy. W sercu ty zawsze wiesz, co jest dobre, co nie. Tylko że um, te filtry strachu nie pozwalają dopuścić do siebie prawdy. I tak jest w każdej, absolutnie każdej dziedzinie życia. Ty dokładnie wiesz, jak ty chcesz pracować, jak ty chcesz żyć, gdzie ty chcesz mieszkać. Ty dokładnie wiesz, kogo ty z serca kochasz, z kim byś chciał być, a z kim jesteś. Może jest to niekompatybilne. E, I wiele tych rzeczy jest niekompatybilne, ale ty z serca w środku wiesz. I jeżeli ty z pozycji serca nie idziesz tam, no to kierujesz się lękiem. To jest wstęp do ludzkiego dramatu, istoty ludzkiej na planecie Ziemia. Zachęcam jeszcze raz do przeczytania mojej książki Pozostań dziki, dziecko ziemi. Książka dla osób dorosłych, pełnoletnich. Bardzo trudna, chyba najtrudniejsza, jaką w życiu przeczytasz, także zapraszam, link macie, pierwszy link pod tym filmie. Filmem już tutaj mi się język plącze. Ja tymczasem kończę, ponieważ za minut trzydzieści jeden mam gości.
E, miał być krótki film, wyszło dłużej. Mam nadzieję, że przekaz tego filmu był jasny, że wyniesiecie z niego coś dla siebie i że następnym razem, kiedy będziecie się bardzo mocno bać, zwrócicie uwagę na to, jak zmienia się Wam percepcja patrzenia na różne rzeczy, w ogóle na Wasze życie. I taki był chyba tego przekaz. Dzięki wszystkim, muszę lecieć. Do zobaczenia w następnym filmie na tym kanale. Cześć, buziaczki! Mua!